Cześć, tutaj Leszek. Widzę niezłą burzę po stwierdzeniu, że dla mnie leniwe robienie setki, leniwe, nie ma sensu, jeśli chodzi o poprawę mojej wydolności. Tymczasem nic nie wspomniałem oczywiście o ogólnej wytrzymałości czy przygotowaniu do wyścigów na podobnych dystansach. Kiedy zatem długi dystans ma sens? No, po pierwsze, wtedy, kiedy to lubimy. Kto zabroni zrobić nam 100 czy 300 kilometrów naraz, skoro sprawi mi to radość? To jest najważniejsze i wszystko zależy od tego naszego wewnętrznego celu. Jeśli samo przejechanie 300 kilometrów jest celem w samym w sobie, to dlaczego tego nie robić, prawda? Po drugie, setka na rowerze to zarąbisty sposób na budowę wytrzymałości. Właśnie tym sposobem można perfekcyjnie adaptować organizm do długotrwałego wysiłku, do tego przyzwyczajamy tyłek, ręce, szyję czy też plecy. Po trzecie, taki dystans, jeśli pokonamy w ramach ustawki w dobrym tempie, przygotowuje nas technicznie do jazdy na kole. Jeśli do tego dojdą zmiany, mamy zarąbisty interwał i mnóstwo fanu, bardzo rozwojowego fanu. Sam zresztą tak robię. Po czwarte, długi dystans to ogromny potencjalny deficyt kaloryczny. Jeśli chcesz się odchudzać, to nie ma lepszego sposobu na spędzanie wolnego czasu. Po piąte, setka niezwykle oczyszcza głowę i człowiek po dłuższym rowerze wraca do domu niesamowicie odmieniony. I wreszcie ostatni punkt, najważniejszy, bez względu na czas czy dystans. I tak jesteś bohaterem, bo zrobiłeś o wiele więcej niż przeciętny Kowalski, który zalega właśnie z browcem na kanapie, narzeka i wylewa życiowe frustracje, czekając na zawał serca w wieku 50 lat. Dlaczego zatem powiedziałem, że stówa nie zawsze ma sens w moim przypadku? Po pierwsze, bo długa jazda bez wkładania w to większego wysiłku, tak jak ostatnio, powoduje, że się męczę, jednak nie poprawiam czasu i prędkości. Podkreślam słowa bez większego wysiłku. Czym innym jest setka na ustawce w peletonie przygotowująca technicznie i wytrzymałościowo do choćby wyścigu z mocniejszymi szarpnięciami i zmianami, a czym innym takie zwiedzanie, jakie wam pokazywałem. 2. Aktualnie pracuję nad VO2 Max i jazdą na czas. Po trzecie, lubię o wiele bardziej i o wiele więcej satysfakcji daje mi krótsza jazda, ale szybsza, na przykład 70 w tempie. Po czwarte, oczywiście nie zmienia to faktu, że raz na jakiś czas idę pojeździć rekreacyjnie, kiedy tylko najdzie mnie na to ochota, wbrew wszystkiemu. To, co chciałem jeszcze dodać, to fakt, że mój trener w pierwszej kolejności, rozpoczynając opiekę nade mną, poprosił o skrócenie dystansów na rzecz większej intensywności, budowania siły i wydolności beztlenowej. Dlaczego? Ze względu na moje cele. Nie jest nim na pewno bicie rekordów dystansów. Najważniejsze jest, aby każdy kręcił jak uważa i nie patrzył na innych. Niech każdy robi to, co mu tak naprawdę sprawia największą przyjemność, kiedy, jak i z kim chce. Przy tym z szacunkiem do innych ludzi, bez względu na ich odmienność i nieco zróżnicowane cele. Dzięki, cześć.